Cześć, witam Was w moim kolejnym filmiku. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam o książce, którą w końcu miałam okazję przeczytać. W końcu, bo myślę, że powinnam była to zrobić jakieś dobrych kilka lat temu, chociażby wtedy, kiedy chodziłam do liceum. Mam tutaj na myśli oczywiście dziennik napisany przez żydowską nastolatkę Annę Frank, która w wieku 13 lat ze względu na zaistniałą sytuację na arenie międzynarodowej została zmuszona do życia w ukryciu razem ze swoją rodziną i kilkorgiem innych znajomych. Więc jeżeli jesteście ciekawi mojej opinii na temat dziennika Anny Frank, albo po prostu jeżeli jeszcze go nie czytaliście i zastanawiacie się, czy warto, to zapraszam do oglądania.
Druga wojna światowa. Zwykłe mieszkanie w centrum Amsterdamu nagle staje się schronieniem, więzieniem i całym światem dla żydowskiej nastolatki, jej rodziny i znajomych. Przez ponad 2 lata w ciągłym strachu przed wykryciem próbują oni normalnie żyć, łagodzić codzienne konflikty, doceniać małe radości.
Zacznę od tego, że tej książki nie powinno się oceniać z różnych powodów. Po pierwsze dlatego, że jest to zapis bardzo osobistych doświadczeń żydowskiej nastolatki, która musiała ukrywać się podczas II wojny światowej i tym samym straciła sporo z takiego normalnego okresu dorastania. Nad jej głową latały samoloty, ona sama nie mogła uczęszczać do szkoły, musiała uczyć się we własnym zakresie i nie miała ogromnego grona przyjaciół. Tak więc dziennik Anny Frank jest ważny przede wszystkim ze względu na moment historyczny, w którym powstał, a nie chociażby ze względu na styl, który, nie oszukujmy się, nie jest idealny, ponieważ mimo ambicji pisarskich Anna Frank była tylko nastolatką. Jest to książka, na którą warto zwrócić uwagę, po pierwsze dlatego, że pokazuje wojnę oczami dorastającej dziewczyny, której odebrano najpiękniejsze lata życia, a po drugie dlatego, że daje świetny obraz relacji międzyludzkich pomiędzy ukrywającymi się osobami i przyznam, że ten obraz relacji spodobał mi się chyba najbardziej. Nie szukajcie jednak w dzienniku Anny Frank taniej sensacji, bo mimo wszystko nie są to wspomnienia, które można byłoby określić słowem przerażające w rozumieniu takiego przeciętnego czytelnika i jakkolwiek brutalnie by to nie zabrzmiało, nie jest to taka typowa książka o Holokauście. Holokaust stanowi to tutaj tylko tło, bo jak już wspomniałam wcześniej, Anna pozostawała w ukryciu, słuchała radia, ale z jej zapisków niewiele tak naprawdę możemy się dowiedzieć o tym, co działo się na zewnątrz. W swoim dzienniku Anna Frank opisywała wszystko to, co było dla niej ważne. Istotną rolę odgrywają tutaj relacje międzyludzkie na ograniczonej przestrzeni oraz wspomniany już przeze mnie proces dorastania dziewczynki w takich, a nie innych warunkach. Nie ulega więc wątpliwości, że dziennik Anny Frank to książka godna uwagi, po którą z całą pewnością warto sięgnąć.
Żeby uświadomić sobie, że w każdym konflikcie cierpią przede wszystkim ludzie, ludzie pisani przez duże L, ludzie, którzy podobnie jak Anna mają swoje plany i marzenia. Anna, podobnie jak jej matka i siostra, nie przeżyła wojny. Wojnę przeżył natomiast jej ojciec, Otto Frank, który postarał się o wydanie dziennika dziewczynki, wprowadzając do niego drobne zmiany. Sam dziennik pisany jest w formie listów do wymyślonej przez Annę przyjaciółki Kitty. I może jeszcze, żeby wszystko było jasne, cała historia toczy się w Amsterdamie. To tak na wszelki wypadek, jeżeli ktoś pomyślałby, że miała miejsce w Polsce. Mam nadzieję, że udało mi się zachęcić Was do przeczytania dziennika Anny Frank, jeżeli jeszcze nie mieliście okazji tego zrobić, bo naprawdę warto. Zapraszam Was do oglądania moich kolejnych filmików. Już wkrótce pojawią się kolejne recenzje, czy to na moim blogu, czy to na moim kanale. Mam nadzieję, że trafię na kolejne ciekawe książki. Zachęcam Was do oglądania moich poprzednich filmików i do zobaczenia już wkrótce.